Jeżeli pracujesz z ludźmi, to wiesz, że część konfliktów jest nieunikniona. Jeden z rodzajów konfliktu, który jest do uniknięcia, ale najczęściej jest nieunikniony, to jest konflikt biorący się z różnic osobowościowych. Dlaczego jest do uniknięcia? Bo kiedy ludzie poznają i zrozumieją swoją osobowość i odmienną osobowość drugiej strony, wtedy jest im o wiele łatwiej funkcjonować z innymi. Natomiast większość ludzi nie ma świadomości. Po pierwsze, są ludzie, którzy uważają, że wszyscy są tacy jak oni. Jeżeli oni robią wszystko szybko i uważają za wartość robienie rzeczy szybko, to będą myśleli, że inni myślą tak samo. Druga rzecz, innych oceniamy po efektach, a siebie po motywach. I kiedy widzimy swoje motywy, mówimy, chcemy dobrze. Kiedy widzimy jakieś efekty niezadowalające nas u innych, mówimy, on jest leniwy. Czyli przypisujemy motyw, chociaż widzimy działanie. To są takie podstawy podstaw, ale chcę pokazać trzy takie aspekty, które sprawiają, że dochodzi do tarć na bazie osobowości. Pierwsze, wyobraź sobie osobowość dynamiczną, działającą, zorientowaną na wynik. Tak? Człowiek, który po prostu taki nazywa się czasami niesłusznie, ale tak się nazywa, charyzmatyczny przywódca. Tak? I ten taki dynamiczny, działający, zorientowany na wynik, jeszcze w przedziale między 30 a 40 lat, więc według faz rozwojowych Eriksona taka rozpędzona lokomotywa idąca do przodu. I wyobraź sobie drugą osobę. Bardzo spokojną, takiego raczej obserwatora niż działacza i zorientowane nie na wyniki i rezultaty, ale na ludzi i atmosferę. Konflikt jest gotowy, jeżeli, i to jeżeli jest ważne, jeżeli ci ludzie nie rozumieją różnic osobowościowych. Jeden będzie parł do przodu, na wyniki cisnął i działał, a drugi mówi spokojniej, poobserwujmy, zobaczmy, jak to wpłynie na ludzi. I teraz, co można zrobić? I tu nie będę teoretyzował, tylko pokażę to, co widzę, kiedy pracuję w różnych zespołach. Pierwsza rzecz to poznanie. Zwykle, kiedy zaczynam jakąś współpracę z właścicielem firmy albo z osobą zarządzającą, to proponuję tej pierwszej osobie taki dokładny test osobowościowo-zawodowy Career Direct w polskiej wersji Kompas Kariery, żeby ta osoba poznała dobrze siebie i swoją osobowość, żeby zrozumiała swoje silne, słabe strony. A później proponuję, żeby zespół razem z tą osobą przeżył szkolenie, gdzie tłumaczymy metodologię DYSK, takie podstawowe cztery połączenia osobowości w sobie. Tak, nie będę teraz wchodził w szczegóły. Na mojej stronie, tutaj na kanale YouTube znajdziesz mnóstwo materiałów na ten temat, które już nagrałem, ale chodzi o to, co się dzieje. Kiedy ludzie zaczynają poznawać swoją osobowość, zaczynają rozumieć, jak mogą być widziani przez innych, ponieważ człowiek myśli, że inni widzą go tak, jak on siebie widzi. No nie.
Druga rzecz, kiedy zaczyna rozumieć tą inną stronę medalu, kiedy zaczyna rozumieć tych innych, że oni funkcjonują inaczej, wtedy powstaje niesamowita synergia. Co to jest synergia? Świetnie wyjaśnił to kiedyś mój brat. 1 plus 1 plus 1 równa się 111. Czy jeżeli, mówiąc bardziej obrazowo, jeżeli ja mogę maksymalnie podnieść 50 kilo i ty możesz maksymalnie podnieść 50 kilo, to razem podniesiemy nie 100 kilo, ale 130 kilo. I teraz jak się objawia taka synergia między taką dynamiczną, charyzmatyczną osobowością, a taką spokojną? Jeżeli taka dynamiczna osobowość stworzy jakiś plan działania, wymyśli jakąś strategię i będzie chciała przekazać tą ludziom, to po pierwsze, oczywiście tutaj wyłączamy wszystkie inne rzeczy, tak, tutaj bierzemy tylko te dwa elementy. Rozmawia z tą osobowością, która jest taka spokojna, refleksyjna, obserwująca i skoncentrowana na ludziach i opowiada o tym pomyśle. I prosi o refleksję, o parę uwag tą drugą stronę. Naprawdę, jeżeli taką obserwującą osobowość poprosisz, że jeżeli wytworzy się między wami ta więź i naprawdę usłyszysz, co ta osoba ma do przekazania, to naprawdę wiele zyskasz. Ta osoba da ci wiele cennych wskazówek, co i jak działać. Co więcej, ta osoba będzie twoim takim cichym ambasadorem twojego pomysłu i tego, jak zaprząc zespół do tego rodzaju działań, który ty jako charyzmatyczna osobowość chcesz zrobić. Obie osobowości zyskają na tym. Już pomijam zespół i wyniki, ale obie osobowości. Ta, która jest dynamiczna, jeżeli chwyci coś od tej drugiej osobowości, to nie skończy się to zawałem albo wypaleniem zawodowym, a ta z kolei spokojna zyska więcej efektywności i tak zwanego życia. Drugi przykład. Człowiek wizjoner, który mówi, kochanie, zakładamy firmę, będziemy zarabiać miliony. Ona mówi, to rozumiem i bardzo się na to cieszę. Natomiast my potrzebujemy w tym tygodniu kupić buty dla naszego dziecka, bo noga mu urosła od ostatniej zimy i potrzebujemy kozaków. Mówi, teraz nie mamy pieniędzy, ale będziemy. No właśnie. Wizjoner, który bierze kredyty na swój pomysł, jeżeli oczywiście je dostanie. Wizjoner, który pokazuje ludziom wizję i on już jest w tym swoim sukcesie. I druga osoba, nazwijmy ją administrator, który zarządza tą codziennością, który mówi, budżet pusty, klientów nie ma, nie stać nas na to, to jest niemożliwe i jawne zderzenie. Bardzo często jest to potem przepychanka, tak? Ty i te twoje pomysły, przez nie jesteśmy w długach. Ty i te twoje lęki, gdyby tylko kierował się twoimi lękami, to nigdy byśmy nic nie zrobili. No właśnie. I często, kiedy dochodzi do takich zgrzytów, konfliktów między tymi dwoma osobowościami, Osobowość taka wizjonerska znajduje stratega. Kogoś, kto mówi, słuchaj, zrobię plan. I teraz wizjoner ze strategiem jak się nakręcą, ten ma wizję, jak to będzie wyglądało, ten robi strategię i nakręcają się i zwykle nic z tego nie wychodzi. Ponieważ ta osobowość, o której mówiliśmy wcześniej, administrator jest po to, żeby powiedział, chłopaki, a teraz przyjrzyjmy się temu z boku. Wyliczmy, ile to będzie kosztowało i tak dalej. I tu często wizjoner ze strategiem uderzają w zasadę 2/3, czyli wszystko trwa 2 razy więcej czasu niż się zaplanowało i kosztuje 3 razy więcej niż się zaplanowało. I do tego jest administrator. Wizjoner wyznacza kierunek, strateg buduje do tego drogę, ale administrator pokazuje, w jakim tempie należy iść. I dopiero kiedy wizjoner ze strategiem stworzą coś, dadzą to do kontroli administratorowi, administrator im to odda, oni wrócą z poprawkami i w końcu dogadają się w trójkę, wtedy jest czas, żeby dać to tak zwanemu działaczowi, czyli wdrożyć to w życie. I teraz, jeżeli nie rozumiemy tego, to wizjoner, który kreśli niesamowitą wizję, spotyka się z działaczem, przepraszam, ze strategiem i planują godzinami, robią plany, ale nic z tego nie wynika. Albo wizjoner spotyka działacza i daje wizję, a ten haruje w pocie czoła i też z tego nic nie wynika. Albo wizjoner walczy z administratorem. Nigdy nic z tego nie wynika. Także jeżeli zamienimy kolejność, wizjoner z administratorem coś ustalą i dadzą to strategowi do zrobienia, a ten ma dać to działaczowi, ta kolejność też nie zadziała. Możesz powiedzieć, ale wizjoner, administrator, strateg i działacz, czy to są osobowości? Tak, one są bardzo mocno powiązane z osobowościami. Bardzo mocno. I teraz, jeżeli dobrze rozumiesz swoją osobowość, to wiesz, czy jesteś tą osobą, która sięga daleko w przód, która bardziej widzi przyszłość niż teraźniejszość. Czy jesteś tą osobą, która kiedy cokolwiek słyszy, to mówi, trzeba zrobić strategię, trzeba zrobić plan? Czy jesteś tą osobą, która przygląda się szczegółom i widzi, co może później tak? Czy jesteś tą osobą, która od razu zabiera się do działania, chociaż nie za dużo jeszcze wie? Właściwe zrozumienie siebie to jest jedno, ale ustalenie kolejności, czyli wizjoner, strateg, potem rozmawiają z administratorem, ten proces się powtarza, czyli administrator daje im do poprawki plan, a oni wracają, w końcu dogadują się w trójkę i dopiero wtedy jest działanie. I trzeci konflikt osobowościowy. Są ludzie o opcjach otwartych i są ludzie o opcjach zamkniętych. Człowiek o opcjach otwartych to jest człowiek, który mówi: słuchajcie, nie ustalajmy nic, zobaczmy jak będzie, niech najlepsze rzeczy to są takie spontaniczne, niezaplanowane, takie kiedy zobaczymy jak zareaguje rynek. W tym jest dużo prawdy, A opcja zamknięta jest taka, słuchajcie, twarde terminy, bo znowu popłyniemy w gadulstwo, znowu będziemy żyli mrzonkami, kiedy zamykamy ten projekt, kiedy przychodzimy z nową ofertą. W tym też jest dużo racji. Jedno i drugie jest potrzebne. Kiedy wybuchła pandemia, lockdown, to wtedy obudziło się wielu ludzi o opcjach otwartych, mówiąc, a widzicie, i po co te wszystkie plany, to nie miało sensu. Ale z drugiej strony ludzie o opcjach zamkniętych przychodzą i mówią, patrzcie, w tym kwartale zrealizowaliśmy tyle i tyle rzeczy. Gdybyśmy w następnym kwartale zrobili to w taki sposób i oni mówią, bazując na twardych faktach i danych. Potrzebujemy jednego i drugiego. Ludzie o opcjach otwartych uczą nas elastyczności. Uczą nas, że życia nie da się zaplanować, że trzeba reagować na zmiany, które się dzieją w biznesie i w życiu. Absolutnie. To jest wyjątkowy dar tych osób. Z drugiej strony ludzie o opcjach zamkniętych, ci ludzie, którzy mówią terminy, godziny, trochę tak jak kiedyś prowadziłem szkolenie, jedna mówi, ja jestem te opcje zamknięte. Tak, i kiedy byłam osobą odpowiedzialną za przyjmowanie przedstawicieli handlowych w mojej firmie, to było jasna sprawa. Jeżeli ten człowiek umówił się na 16 i przyszedł o 16:01, oczywiście przyjmowałem go, bo to był mój obowiązek, ale było wiadomo, że ja nic od niego nie kupię. Oczywiście mówię, jeżeli zadzwonił wcześniej z trasy, że korek, że cokolwiek, to no, jego szanse były gdzieś 20%, że coś kupię, no bo mógł wyjechać wcześniej, mógł coś zaplanować. I to są opcje zamknięte. Potrzebujemy jednych i drugich. Potrzebujemy tych, którzy wyznaczą nam terminy i potrzebujemy tych, którzy powiedzą, dobrze, zmieniła się sytuacja, co możemy teraz zrobić i oni będą mieli mnóstwo pomysłów. I teraz wchodzą ci z opcjami zamkniętymi i mówią, ok, świetne pomysły, wybieramy ten i robimy w takim terminie, tak będziemy to weryfikować i taką datę dajemy. Jedni i drudzy są potrzebni, ponieważ jeżeli będziemy tylko elastyczni, swobodnie otwarci na rynek, to wszystko nam się rozpłynie, a jeżeli będziemy tylko twardo trzymać się tego, co zaplanowaliśmy, a nie będziemy reagować na rzeczywistość, to nie pójdzie dobrze, jak kilka lat temu w czasie jednego z zamachów bombowych, który był w Europie, jakaś firma miała ustawioną wcześniej kampanię na zasadzie wybuchowa kampania i tam w tle były jakieś bomby. I ta kampania była zaplanowana, posty były ustawione i ona ruszyła siłą rozpędu, ponieważ była zaplanowana. I to oczywiście była wtopa marketingowa, no bo w obliczu tragedii, które dotknęły tylu ludzi, taka kampania no, była co najmniej nie na miejscu. Ale to właśnie było dlatego, że ktoś o opcjach zamkniętych stwierdził, mamy kampanię, robimy ją, a zabrakło kogoś elastycznego, kto by powiedział, okej, zapanujmy nad tym, to nie jest właściwy czas i nie jest właściwe miejsce.
Jeżeli jesteś osobą, która zarządza swoimi ludźmi, to trzy rzeczy potrzebujesz wiedzieć. Po pierwsze, potrzebujesz znać bardzo dobrze swoją osobowość i tutaj, jak wiesz, polecam test Kompas Kariery. Druga rzecz, potrzebujesz dobrze dobrać ludzi w zespole, nie tylko pod względem umiejętności, ale też pod względem osobowości, znając osobowość człowieka i osobowość zespołu. I trzecia rzecz, przynajmniej na podstawowym poziomie, czyli metodologii DYSK, potrzebujesz znać osobowość ludzi, z którymi współpracujesz, a najlepiej, żeby twój zespół albo cała twoja organizacja, firma znała, miała tą samą terminologię, tą samą metodologię i mogła się w ten sposób dogadywać. Jeżeli chcesz zrobić bezpłatny test i poznać poziom swoich umiejętności zarządzania ludźmi, to pod tym nagraniem znajdziesz link, który doprowadzi Cię do tego testu. Dzięki za wysłuchanie i powodzenia w zarządzaniu ludźmi. Dbaj o siebie i swój zespół.